Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Mam dla ciebie propozycję. Przewieź dzisiaj sąsiada elektrykiem. Dzisiaj jest Światowy Dzień Sąsiada. Bądź miły, zrób przyjemność.
Światowy?
No, że międzynarodowy, nie wiem, mniejsza z tym.
No, zapraszam sąsiadów dzisiaj na przejażdżkę elektrykiem.
No, poważnie, trzeba,
Jak oglądacie, drodzy sąsiedzi, to zapraszam.
żeby nie było tylko tak, że popularyzujemy to poprzez tylko bla, bla, bla i bla, bla, bla.
Po 18.
Przejdźmy od słów w czyny. Michał Baranowski, prezes Elocity, zaprasza na przejażdżkę swoim nowym elektrykiem.
Ale?
Patrz, jak to brzmi.
Sąsiada.
Sąsiada, szkoda, że Szymcio nie jest twoim sąsiadem.
Nasz operator i spec od montażu.
<laughs> Tak. Tak.
On sam lubi jeździć elektrykiem.
Dobra, ale żeby nie było, wiesz, zbyt luźno.
Tak.
Dzisiaj mam taki całkiem, wydaje mi się, bardzo fajny i zarazem ciekawy temat. Terminale płatnicze w stacjach ładowania. W kilku dużych, szybkich tego typu rozwiązania widziałem, ale nie jest to popularne.
W hubach.
I teraz chciałbym, żebyś trochę na ten temat się wypowiedział. Czy to jest dobry pomysł, czy zły z twojego punktu widzenia?
Wydaje się, że no, to nie jest taki prosty temat, jak nam się wydaje. Znaczy możemy, oczywiście
No wiesz, no z punktu widzenia klienta jest to proste. Podchodzę, pach.
tak, to z punktu widzenia klienta jest to proste, ale niekoniecznie. W sensie można ten terminal zaimplementować na kilka sposobów, tak żeby to było super wygodne dla klienta. Na dzisiaj myślę, że większość użytkowników aut elektrycznych nie wymaga. Im aplikacja wystarczy i podłączona karta. Płaciłeś kiedyś za Spotify'a kartą płatniczą?
Ale poczekaj, poczekaj, Michał, właśnie, bo ja nie do końca jestem przekonany, że akurat w tym wypadku masz rację, że ta aplikacja wystarcza. Bo patrz, po pierwsze, aplikacji do służb umożliwiających ładowanie samochodów elektrycznych robi się coraz więcej, bo jest coraz więcej operatorów. To po pierwsze. Po drugie, wymaga to oczywiście, że wcześniej musimy się rejestracji, założyć konto, podpiąć kartę i tak dalej.
Rejestracji i tak dalej. Tak, tak.
Po drugie. Natomiast patrz, jest inna sytuacja. Coraz więcej myjni, zwłaszcza tych samoobsługowych, już nie musisz wrzucać monetek, tylko przykładasz telefon, kartę, zegarek, od razu przychodzi płatność.
Monetek, tylko masz... Tak, tak, zgadzam się z tobą.
Szybko, miło i przyjemnie. I nie potrzebujesz do tego aplikacji.
Dokładnie tak. I myślę, że jest nisza na rynku, czyli są klienci, którzy oczekują płatności terminalem.
Mhm.
Oczywiście każdy kij ma dwa końce. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze oczywiście, czyli terminal znacznie podroży koszty stacji ładowania, zwłaszcza taki AC.
Mhm. Aż tak znacznie?
No, myślę, że ta cena wzrośnie.
Naprawdę?
No.
No słuchaj, no jeżeli w automacie vendingowym jesteś w stanie zamontować prosty czytnik, wiesz, czy tam prosty terminal, to mówisz o stacji ładowania?
Tak, tak. Tylko są rozwiązania, które dzisiaj są gotowe z fabryki. Tak jak automaty vendingowe, czy nawet te terminale, które się montuje przy myjniach.
Mhm. Mhm.
Przy stacjach AC Tych terminali na dzisiaj nie ma, albo jest ich bardzo mało. Na palcach jednej ręki można. Przy stacjach DC to kompletnie nie wpływa na cenę, tak mi się wydaje.
A czy nie...
O na tonie w koszcie takiej ładowarki.
A może to wynika z faktu, że jest to bardzo świeży rynek. No cały czas mówimy o stacjach ładowania samochodów elektrycznych.
Tak.
Jest to świeże, jest to nowy rynek i może jeszcze po prostu nie było takiej potrzeby, albo producenci terminali, czy jak zwał, tak zwał, wiesz, gdzieś się ze sobą nie spotkali.
I jeszcze nie widzą rynku, ale Paweł, tak, to terminal to jest tylko sprzęt.
No właśnie o to chodzi.
Teraz sztuką jest tak go wkomponować i mówię nie tylko o tej fizycznej, o tym wkomponowaniu fizycznym, ale też logicznym, czyli tak to ograć, żeby ten proces płatności był bezpieczny, również dla właściciela stacji i bardzo funkcjonalny dla użytkownika, a jednocześnie, żeby to rozwiązanie było bardzo uniwersalne i można byłoby je szybko implementować do w zasadzie każdej istniejącej ładowarki.
Mhm. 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 Wiesz, ja zapytałem o to z bardzo prostego powodu, ponieważ wiem, że część użytkowników tego oczekuje. Ja osobiście jestem przeciwnikiem, bo ja jestem zwolennikiem aplikacji, nawet nie tyle aplikacji, wiesz co, ja lubię dane.
Aplikacji.
To znaczy, lubię sobie zerknąć w historię ładowania, ile prądu pobrałem, ile zapłaciłem, lubię te wszystkie wykresiki, wiesz, i to nie tylko chodzi o samo ładowanie samochodów, tylko wiesz, o kroki, o styl życia. Ja bym jakby mógł oczujnikować i opomiarować, to bym oczujnikował wszystko, bo ja to lubię. I teraz, jeżeli...
Takie statystyki chciałbym zobaczyć z twojego życia, ile kroków robisz w kuchni, a ile w dużym pokoju, ile w salonie.
Nie wszystkie statystyki są z mojego życia są fajne.
O to nie pytam. <laughs>
<laughs> No dobra, ale jeżeli zapłacisz kartą, tak jak na stacji benzynowej zapłacisz, wiesz, gotówką czy kartą za paliwo, to już tych informacji nie posiadasz. I teraz zmierzam do tego, czy wy widzicie, że użytkownicy waszej aplikacji, tudzież podobnych, nie wiem, czy masz akurat jakąś informację bądź wiedzę na ten temat, rzeczywiście, wiesz, korzystają z tego, oni.
Na razie nie jest to krytyczne. No, natomiast no choćby te dotacje do szybkich stacji ładowania NFOŚowe, sławne już, tam jest wymóg posiadania, czy ładowarka musi posiadać terminal kart płatniczych
Mhm. Ale powiedziałeś, że nie jest krytyczne. Ja zapytałem, czy nie jest krytyczne.
dla użytkowników.
Nie. Teraz czy użytkownicy lubią widzieć statystyki?
A czy użytkownicy lubią widzieć statystyki?
Tak, tak. Bo wiesz, bo tutaj dochodzimy, jeszcze na moment ci przerwę, albo doprecyzuję moje pytanie, tu przechodzimy do zupełnie czego innego. Czy użytkownik samochodu elektrycznego to jest tak, podjeżdża, ładuje i zapominam, czy jednak jestem trochę bardziej zaawansowanym użytkownikiem i lubię raz na jakiś czas zerknąć sobie, wiesz.
To się zmienia. Było tak, że użytkownicy Ci wcześniejsi, czyli kilka lat temu to byli pasjonaci, hobbyści, jak zwał, tak zwał. I oni chcieli wiedzieć o tym wszystko, jak ładują swoje samochody.
Mhm.
Dzisiaj jeżdżą normalni kierowcy autami elektrycznymi, którzy docenili elektromobilność z różnych przyczyn.
Znaczy normalni, masz na myśli coraz bardziej masowi.
Normalni, w sensie nie fanatycy. Tak, wsiadają, traktują ten samochód jak normalny samochód spalinowy i nie wymagają takich statystyk, chyba że wcześniej prowadzili je dla swoich samochodów benzynowych czy spalinowych.
Mhm.
No to wtedy oczywiście tak.
Mhm. No wiesz, no było mnóstwo.
Jeżeli ktoś gromadzi sobie koszty, no to samochód elektryczny pod tym kątem się niczym nie różni, a nawet jest prościej, bo jeżeli korzystasz z aplikacji jednej czy drugiej, no to widzisz te koszty, jesteś w stanie je w prosty sposób.
Tak, no
Nie musisz przeklepywać danych z paragonów czy faktur, tylko masz je w jednym miejscu.
właśnie do tego zmierzam. Kiedyś było, wiesz, mnóstwo powstało aplikacji, które ci to liczą, później koncerny paliwowe to udostępniały. Chociażby jednym z pierwszych w Polsce chyba takich dzienniczków to Autocentrum na swojej stronie, <laughs> chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to się nawet na tym wybili, że wiesz, że ludzie siedzieli, klepali te dane zamiast swój wykres w domu, to tutaj.
Dane, klepali, sprawdzali, a ja tak. A mój duży Fiat pali 0,3 litra mniej niż duży Fiat sąsiada.
Tak, no dokładnie tak.
Tak.
Oczywiście tam jeszcze serwisy były, koszty serwisów, wymiany opon i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
No i dzisiaj, posiadając tą apkę, to dostajemy niby w gratisie. Oczywista oczywistość, z tym tylko, że wiesz, im więcej ładujemy się na poszczególnych stacjach, no to tutaj już mamy coraz więcej. Galimatias nam się lekki robi.
Wiesz, ale taka wiedza, ile zużywamy kilowatogodzin, to też jest fajna wiedza pod kątem,
Ona jest wręcz potrzebna.
ale otwiera nam trochę oczy w ogóle na tą energetykę, ile zużywamy też prądu w domu, porównujemy sobie te wartości, orientujemy się, ile kosztuje transport tak naprawdę. Nigdy tego tak nie analizowaliśmy, tak?
Wiesz co, jest jeszcze coś, o czym mało się mówi, bo to nie jest w interesie ani sprzedawców energii, ani koncernów paliwowych, ani innych dostawców różnego rodzaju usług. Zmierzam do tego, że jeżeli zaczynasz analizować swoją eksploatację, niezależnie od tego, czy jest to samochód, czy jest to czajnik, czy jest to jeszcze coś innego, jeżeli się temu przyglądasz, to zaczynasz, no przynajmniej ja tak mam, podejrzewam, że część osób też, to zaczynasz poprawiać swoje wyniki, nie?
Tak, tak, zaczynasz być eko.
Tak, no właśnie tak. No ale wracając jeszcze na moment do tych terminali płatniczych i kart. Czy uważasz, DC, okej, ja widziałem, są projekty, w Polsce też się pojawiają. A C nierealne?
Nie, myślę, że realne. Poczekajmy, co przyniesie rynek.
Mhm.
Zobaczmy, na pewno coś się pojawi.
Spotkałeś się już z takimi projektami, czy nie?
Tak.
Gdzie? <laughs> Gdzie jesteś małomówny, muszę cię strasznie ciągnąć za język.
Tak, ale zróbmy o tym taki dłuższy odcinek i tak, i porozmawiamy o tym szerzej, bo to jest bardzo ciekawa problematyka.
Taki osobny.
Ten odcinek może być bardziej technologiczny niż nam się wydaje, bo to jest integracja, sposób obsłużenia i tak dalej. Pogadajmy o tym jeszcze.
Okej, a co cię zaskoczyło ostatnio na rynku elektromobilności w Polsce?
Dzisiaj sobie zdałem sprawę, i to wiesz, trochę odejdę od tematu, jak bardzo zmienia się motoryzacja.
Gdyż?
Tak zupełnie taki temat przyziemny, może mało istotny. Pamiętasz, kiedyś na każdym samochodzie na klapie bagażnika było oznaczenie, jaka jest pojemność silnika, albo na większości.
Tak.
I dzisiaj tak sobie jechałem do pracy, patrzę, a tu jedzie jakiś 1.2, no kiedyś to było tam, wiesz, 3.0, 2.0, to był taki standard 1.6, 1.8.
Mhm. Chyba wiem, do czego zmierzasz.
A tu dzisiaj znika.
Może
Znak czasu.
znak czasu albo oznaczenie baterii powinno się z czasem pojawiać. <laughs>
Tak, bo to albo znaczenie poziomu mocy, tak jak robi Audi na przykład, tak?
Mhm.
Tam już nie ma pojemności silnika, tylko jest ta moc. A to jest ciekawe, patrz, bo kiedyś tym się pasjonowaliśmy, każdy tam zerkał, o tutaj 2.0, 3.0, 2,5.
Mimo że tego nie wykorzystywałeś, ale czułeś, że masz pod nogą. Przedłużało się twoje ego, ewidentnie.
A dzisiaj patrzysz i nie wiesz. I mówisz, zielona tablica, to trzeba uważać.
Ale wiesz co, zapytam przewrotnie, a czy to ma znaczenie? Czy to ma jeszcze dzisiaj jakiś sens? Tak, no znowu zmierzam do tego, że może trochę trywializuję, ale wydaje mi się, że albo dorabiam do tego lekką ideologię, ale wydaje mi się, że jednak użytkownicy dzisiaj, podkreślam dzisiaj, użytkownicy samochodów elektrycznych to nieco inni kierowcy. Nie chciałbym powiedzieć, tak, mądrzej, inteligentniej, że to chyba już niekoniecznie jest ten moment, że ja muszę mieć, wiesz, tyle koni pod maską.
Traktują samochody typowo użytkowo. Ale wiesz, ja pamiętam takie czasy na studiach, jak był wyścig zbrojeń w komputerach i tam procesor taki, no wtedy to wchodziły dopiero Pentium, jak ja studiowałem.
Mhm.
Tyle RAMu, tyle.
Tak, zmierzasz do tego, że się podawa. To wiesz co, to tak samo było, chociażby, no bo ja od lat jestem związany, czy byłem związany z rynkiem nawigacji samochodowych. I wiesz, kiedyś, jak każda informacja prasowa to zawierała, czy najważniejsza cecha to była specyfikacja techniczna. Dzisiaj specyfikacja techniczna jest naprawdę mało istotna, bo jest ważna użyteczność, funkcjonalność.
No widzisz. Czyli nikogo już nie będzie, nikomu nie będzie brakować tych oznaczeń pojemności silnika na klapie bagażnika.
Chętnie posłucham twoich obserwacji kolejnych za tydzień.
Cześć Paweł.
Cześć Michał.